A dziś mamy misję. Bardzo ważną misję. Misja polega na tym, że chcę sprowadzić tutaj elektryczny rower na zimę. Może gdzieś pojeżdżę, poeksploruję lasy porą zimową. A żeby zrobić miejsce w piwnicy, to muszę dojechać Kasi rowerem na wieś. Zostawię go tam na zimę, bo Kasia i tak raczej do wiosny nie będzie jeździć. A właśnie w jego miejsce wleci ten rower elektryczny. Więc pomimo końca października i dość, no chociaż słońce świeci, zimnej aury, więc już nie jeździ się tak przyjemnie na rowerze. Dziś, no muszę dojechać na wieś. Pojadę drogą standardową, asfaltową w tamtą, a wrócę elektrykiem lasami. Jestem na wsi, czyli połowa planu wykonana. Ta chyba trudniejsza połowa, bo rowerem, powrót elektrykiem. Mam nadzieję, że starczy baterii w ten ziąb, bo dzisiaj chyba jak jechałem było 7 stopni, ma wzrosnąć do 10. Na wsi wprawdzie za długo nie zabawię, ale można by zobaczyć tu po lasku, czy są jakieś grzyby, nie? Może nie jestem jakimś zapalonym grzybiarzem, który, wiecie, wstaje o 6 rano i leci do lasu szukać grzybów, jak co po niektórzy, jak w sumie dużo Polaków. Ale... O, mam pierwszego. Ale... No ja ogólnie lubię chodzić po lesie, nie? Dlatego chodzę po lesie przez cały rok, zimą, latem, wiosną, jesienią. Więc jak już są grzyby, to czemu by tego jakby nie połączyć, tak? Zawsze to też jest jakiś fan z takiego szukania.
Z takiego sobie szukania grzybeczków. Ale ma to też minus właśnie w postaci tego, że jest dużo ludzi w lasach jesienią, jak są grzyby. Więc wtedy często, wiecie, jak spaceruję sobie zimą czy latem, to często nie spotykam żywej duszy. A jesienią w porze grzybowej już raczej zawsze, zawsze gdzieś ktoś jest. Więc tak to wygląda. Dziś w nocy przestawiamy zegary na czas zimowy, czyli moje życie również się przestawia. Ten ostatni tydzień letniego czasu naprawdę wykorzystałem w 100% jak się dało. Dużo roweru i innych aktywności. A teraz pomału wchodzę w tryb zimowy, czyli więcej filmów, seriali, książek, treningów takich siłowych w domu i tak dalej. Muszę wam też do zmontowania mega wymagający film ze zlotu, a więc on mi powinien zająć, no nie wiem ile, no stawiam na między 30 a 40 godzin łącznie czas pracy, no a może więcej, może mniej, nie wiem, ale to zacznę dopiero w listopadzie. I tyle, a ja sobie tu biegam po lesie na razie. Później poleci szybki kawulec i będę ruszał w drogę powrotną, inną, ale to wszystko zobaczycie w swoim czasie. Teraz na razie może się wyłączę. Niecałe pół godzinki, 4 grzyby, no cóż, szału nie ma, ale widać, że las jest ogołocony, że chodziło tu już sporo osób. Więc liczy się w sumie sam spacer, grzyby to dodatek.
Woda się gotuje, to można się jeszcze przejść po tutaj wościach. Jak widać, drzewa na działce raczej z tych, co szybko tracą liście, poza dębem, który no, późno dostaje liście i późno je traci. Sezon już można powiedzieć skończony. W tym roku dość no takie, może nie chłodne lato, ale takie lato dużo chłodniejsze niż te w ostatnich latach, dlatego nam się wydaje, że chłodne. To takie lato, jakie pamiętam z dawnych lat, z dzieciństwa było w tym roku. No i jesień też taka nierozpieszczająca w tym roku, choć jakieś tam pojedyncze dni się znalazły spoko. Dzisiaj niby do 10 stopni, ale widzicie, słoneczko to od razu inaczej. Więc już tu wszystko przygasa. Wszystko przygasa na działeczce i powoli zmierza do snu zimowego. Mamy winogronko. O, przejrzałe. Ale dobra. Słodziutkie. Ciekawe, czy już nie zaczęło fermentować. Czy ja tu nie będę zarapiany. Przejdźmy się jeszcze po działeczce. Bardzo przyjemny dzień. Fajnie, jakby we Wszystkich Świętych też tak było. Plac zabaw. Myślę, że jeszcze wytrzymam. O kurde. <laughs> To żem zrobił. No ale dobra, ta na dole nie jest taka ważna. A myślę, że jeszcze wytrzyma, tylko go na wiosnę jeszcze może pomaluję. Tu już także przyroda powoli udaje się na spoczynek. Czasami fani lata mnie pytają, że jakie widzę tutaj plusy na przykład zimą. No to jeden z takich dużych plusów to jest brak robactwa, nie? Bo jednak tych robali jest mnóstwo latem. Czyli teraz już plan jest tylko taki, żeby wypić kawę i myślę, że koło 13, po 13 ruszyć w drogę powrotną. Myślę, że droga mi zajmie. Nie będę też tak pędził, bo wiecie, jak jeżeli bym pędził rowerem elektrycznym, no to strasznie zimno się robi. Więc będę się starał jechać tak 20-25 na godzinę. Zwłaszcza, że jadę lasem. No i właśnie, jadę lasem. No i tam zazwyczaj jest piach, ale po pierwsze rower elektryczny sobie da radę w piachu, a po drugie jest jesień, a nie lato, więc jest bardziej mokro w lesie, więc chyba powinno być gites. Jeszcze się gotuje, więc pójdziemy może do chałupy wyjąć ten rower. Witamy w Narni.
Jestem teraz na zewnątrz i ciekawe, czy ten mikrofon tak działa przez ścianę i aż tak daleko. To aż sam jestem ciekaw. Załatwione, gotowe na zimę. Też się zastanawiam, czy w takiej temperaturze, w takich warunkach, wiecie, leśnych, po piachu i z takim wiatrem, czy jadąc tylko na manetce, czy mi wystarczy baterii, nie? A czy ja lubię jesień? Tak, ja lubię wszystkie pory roku. To jakbym miał się przyczepić, no to może rzeczywiście w tym roku mogłoby być tych dni takich słonecznych więcej, nawet nie, że ciepłych, ale słonecznych, bo mamy dużo deszczu, dużo chmur, taka jesień, wiecie, z tych takich mokrych. Choć nie narzekam, nawet kupiłem kalosze do chodzenia po kałużach i po lesie na grzyby. Ale zrobiłem mocną uła. No pięknie tu jest, muszę przyznać. W tym słoneczku jest mega przyjemnie. Aż bym se tu dłużej posiedział, ale nie. Wracam do dziewczyn. Może jeszcze się gdzieś przejdziemy. Powtarzam, bo wiele ludzi wciąż sobie nie zdaje z tego sprawy. Jest to domek letniskowy, przeznaczony na okres letni. Oczywiście teraz październik, mieliśmy tam pierwsze przymrozki. Dałoby się tu jeszcze żyć w październiku. Problem jest taki, że on się szybko wychładza i szybko wychładza, więc wiecie, jak my tu jesteśmy na jeden dzień, to tak średnio, nie? Da się go zacieplić na dłużej. Ale jakby tu żył i rzeczywiście utrzymywał to ciepło, no to inaczej, nie? Nic nie zostało tu gdzie. Jaki alkohol? Nie, widocznie keczupy. O, tu chociaż tu coś jest. Co to jest? Wino. Akurat za winem nie przepadam. Znaczy za winem słodkim nie przepadam. Wytrawne tam jeszcze czasem. O, jak widzicie, wszystkie leżaki, wszystko pochowane. Materacyk. O, o. O, jakaś mucha, niedobitek. Przyjemnie, przyjemnie. To jest jedna z rzeczy, za którą tęsknię zimą. To właśnie przyjeżdżanie tutaj na wieś, domek. Wrócimy w marcu albo kwietniu. I tyle. Idziemy ogarniać ten rowerek.
Wyruszyłem do Bełchatowa przez las, więc czeka mnie jakieś 20 km, troszkę mniej, ale po trudniejszym terenie. Wyruszyłem równiutko 13:30. Zobaczymy, ile mi zejdzie. Nie wiem też, czy będę tak coś bardziej nagrywał, czy nie. Nie mam żadnych uchwytów, więc ciężko na elektrycznym jest nagrywać. Oczywiście ten las jest tak częściowo, nie cały czas, ale będzie go sporo. Koniec misji, można powiedzieć. Około 19 km według liczniku na elektryku. Lekko ponad godzinka z postojami na nagrywki, więc całkiem spoko. Nie pędziłem, jak mówię, bo jednak jest zimno, jak się też nie pedałuje, to człowiek się tak nie grzeje i powrót był zimniejszy niż jazda tam. I co jeszcze chciałem powiedzieć? No tak, to bardzo fajnie dał radę po tych piachach, a były naprawdę spore piachy, więc jestem zadowolony, jestem gotowy na zimową eksplorację tutaj lokalnych lasów i o to mi właśnie głównie chodziło. Tak więc lekko ponad godzinka, 19 km według liczniku przez te lasy. Myślałem, że 20, według map chyba było 20, ale nieważne. Więc misja wykonana, tyle. Trzymajcie się i do kolejnych. Dałem jeszcze koledze się przejechać, więc 20 km i po 20 km aż 4 kreski. Ciekawe, czy ten czujnik dobrze działa. Pewnie jak zacznie spadać, to już tak szybciej.